Witaj serdecznie. Dzisiaj specjalny odcinek nagrywam dla mężczyzn. Tak, dla mężczyzn, gdy chciałbym zdradzić taką jedną moją tajemnicę, którą nauczyłem się od wielu wartościowych osób, których spotkałem podczas moich pięćdziesięciu lat życia. Gdyż jeżeli chodzi o kobiety, kobiety mają cel w życiu. Matka natura sama ustaliła ten, ten cel, a mężczyźni często borykają się z tym, że nie wiedzą, po co są na tym świecie. Tak dokładnie, nie wiedzą, po co są i szukają różnego rodzaju odpowiedzi na to pytanie. A ja mam odpowiedź i mężczyzna jest po to, żeby zmieniać świat na lepsze. Tak naprawdę chodzi o wiele płaszczyzn. Tak naprawdę chodzi o płaszczyznę jego, jeżeli chodzi o, o niego, środowisko, w którym żyje, rodzinę, partnera, partnerkę, dzieci, najbliższych przyjaciół, czy biznes, czy całe środowisko, czy mówimy Polska i zagranica, może zmieniać świat na lepsze, w jakich płaszczyznach chce. Tylko żeby to się odbyło, to na pewno musi mieć plan. Dokładnie. Musi przewodzić osobom, którym chce ewentualnie zmieniać ten świat na lepsze i na pewno muszą być cele krótko- i długoterminowe określone, opisane i bardzo sprecyzowane. Natomiast na pewno musi być również odważny i nie bać się krytyki, bo zasada jest taka, że cokolwiek dobrego nie będziecie robili na świecie, cokolwiek nie będziecie chcieli zmienić, to zawsze będziecie mieli około dziesięć do dwudziestu procent ludzi, którzy będą was krytykowali. Nawet najlepsi ludzie na tym świecie mają krytykantów, ale to też dowodzi temu, że coś robicie również dobrego. Więc trzymam kciuki za was, panowie, tak, bo ten odcinek specjalnie dla was i róbcie wszystko, żeby zmieniać ten świat na lepsze. Powodzenia. Hej!